Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
W ostatnich latach frekwencja w wyborach w Polsce bije rekordy. Dość powiedzieć, że w niedawnej pierwszej turze wyborów prezydenckich wyniosła ponad 67% i była najwyższą, jaką kiedykolwiek odnotowano w takim głosowaniu. No ale 67% to rzeczywiście dużo. Jakby spojrzeć z drugiej strony, to 33% uprawnionych do głosowania nie korzysta ze swojego prawa wyborczego. Dlaczego?
O, <laughs> moglibyśmy długo rozmawiać o tym, ale najkrótsza odpowiedź jest taka, że nie do końca wiemy tak naprawdę, bo tych wyborców, którzy nie chodzą na wybory, zwłaszcza tych, którzy regularnie nie chodzą na wybory, ich jest w ogóle dosyć trudno zbadać, bo oni też często na przykład odmawiają udziału w badaniach. Jest kilka ciekawych projektów badawczych, które próbują tą sferę tak zwanych grey voters, czyli właśnie takich osób, którzy być może są jakimś takim potencjalnym rezerwuarem, bo przecież oprócz tego, co pan redaktor mówi, mamy też jeszcze mitycznych Polaków, którzy właśnie nie poszli zagłosować, ale których można skłonić do głosowania. Ich jest tylko niewielka część z tych 30 kilku procent. Badania wskazują choćby na takie czynniki, jak na przykład brak poczucia wpływu, jako jeden z takich czynników istotnych w podejmowaniu tej decyzji o niewzięciu udziału w wyborach, ale myślę, że brak zainteresowania po prostu tym, co jest dookoła, również jest jakimś tam istotnym czynnikiem.
No, ale to być może to są też ci, którzy wrzucają nieskreślone karty.
No tak, choć akurat tutaj mamy osobną grupę, znaczy jeżeli spojrzymy na dane z PKW, to tam widzimy zarówno tych, którzy oddali głos nieważny, znaczy widzimy tam liczby wszystkich wydanych kart, głosów ważnych i głosów nieważnych z powodów dlatego, że głos był pusty albo dlatego, że właśnie został nieprawidłowo oddany, więc oni akurat w tej frekwencji są uwzględnieni.
Czyli powiedzenie, że te 33% to jest jakaś grupa kontestująca system polityczny, to chyba za daleko idące powiedzenie.
Moim zdaniem tak, to znaczy jeżeli ktoś faktycznie uważa, że chce ten system kontestować i oddać taki głos protestu, bym powiedział, no to tutaj zdecydowanie lepszym pomysłem jest wrzucenie na przykład pustej kartki, ewentualnie kartki ze skreślonymi kandydatami wszystkimi.
Czy w tych wyborach prezydenckich zdecyduje frekwencja, jak twierdzą niektórzy komentatorzy?
Znaczy na pewno zdecyduje liczba głosów oddanych na poszczególnych kandydatów. Natomiast jest faktycznie taki, powiedzmy, że z danych analitycznych po pierwszej turze wyłania się taki obraz, że większa frekwencja prawdopodobnie będzie tutaj sprzyjała trochę Trzaskowskiemu, dlatego że jeżeli spojrzymy na różnicę pomiędzy frekwencją w tych wyborach, a w ostatnich wyborach tych parlamentarnych, to widać, że te różnice frekwencyjne, czyli że mniejsza frekwencja w pierwszej turze była głównie w zachodnich częściach Polski, czyli tam, gdzie Trzaskowski ma więcej poparcia, ale ja od razu tutaj zaznaczam, że to jest taka analiza, która nie bierze pod uwagę też szeregu zmiennych, więc nie wyciągałbym tutaj naprawdę daleko idących wniosków. Ale jeżeli jeszcze weźmiemy pod uwagę to, że najprawdopodobniej ten wynik jednak będzie bardzo bliski obu kandydatów, no to tutaj faktycznie każde 100 tysięcy głosów może mieć kluczowe znaczenie.
Czy to będą te głosy wyborców oddających swój głos za granicą? Bo mówi się tu, że tutaj też kolejny rekord, jeżeli chodzi o rejestrowanie się takich wyborców.
Tak, znaczy to już wiemy, znaczy nie wiem oczywiście, ile osób ostatecznie pójdzie zagłosować, ale wiemy, że faktycznie tych osób zarejestrowanych do głosowania za granicą jest dużo, dużo więcej niż w pierwszej turze. Nie ma tak naprawdę odpowiedzi na pytanie, które głosy zdecydują, bo jeżeli mamy tak niewielką różnicę, to tak naprawdę wszystkie głosy są istotne. Już w analizie post factum możemy później sobie wybrać w zależności od preferencji, czy to były głosy z dużych miast, jeżeli tam pójdzie więcej niż w pierwszej turze, czy to były głosy z zagranicy, prawda? Wszędzie, gdzie znajdziemy, że różnica pomiędzy tymi kandydatami była większa, powiedzmy, niż różnica w ostatecznym głosowaniu, no to możemy mówić, znaleźliśmy to, prawda? Ale wcale nie jest powiedziane, że... Znaczy, to na pewno nie będzie jedyny czynnik.
No nie jest więc przypadkiem, że akurat tutaj w tym jednym oba sztaby się zgadzają, mówiąc, że każdy głos na wagę złota.
Zdecydowanie ostatni, zresztą w ogóle ta kampania przed drugą turą, ona się w dużej mierze charakteryzuje takim mobilizacyjnym i demobilizacyjnym charakterem, czyli z jednej strony mobilizujemy naszych wyborców, staramy się zdemobilizować tych wyborców, którzy na naszego kandydata nie zagłosują i to jest jakby taki leitmotyw kampanijny. Oczywiście oprócz tego mamy jeszcze jakby pomniejsze cele. W przypadku kampanii Nawrockiego to jest zdecydowanie ta walka o mobilizację elektoratu Mentzena. To było widać w tej rozmowie z Mentzenem, gdzie on w zasadzie bez żadnej dyskusji z wszystkimi postulatami się zgodził, mimo tego, że one w zasadzie w znacznej części stały w poprzek i programowi PiSu, i tak naprawdę też dorobkowi Prawa i Sprawiedliwości. No a Trzaskowski z kolei, mam wrażenie, jednak priorytet kładzie na właśnie mobilizowaniu do wyborów tych, którzy nie poszli w pierwszej turze.
Tych, którzy 15 października 2023 roku stali czasami w kolejkach po zmroku jeszcze, tak?
Tak. Tak. No, badania tutaj pokazują, że właśnie on tak naprawdę miał lepsze wyniki niż w wyborach poprzednich w 2020 roku, często w mniejszych miejscowościach, natomiast miał słabsze wyniki w dużych miastach, więc to jest jakaś tam wskazówka, że ci wyborcy, którzy głosowali wtedy na niego czy na koalicję, teraz byli trochę bardziej zmobilizowani, zdemobilizowani.
Ale generalnie w Polsce mieszkańcy miast jakby chętniej głosują. W Warszawie prawie 80% frekwencja w pierwszej turze, nawet w Opolu 70%.
Tak. Zdecydowanie to oczywiście jest kolejna prawidłowość, natomiast no w pierwszej turze ewidentnie te głosy też rozłożyły się na tą większą liczbę kandydatów reprezentujących obecną ekipę rządzącą.
Mhm. A właśnie jak to jest z tą frekwencją w województwie opolskim? Rzeczywiście powinniśmy mieć takie poczucie, że coś jest nie w porządku u nas? Czy to są tak zwane czynniki obiektywne?
Znaczy <laughs> zawsze warto pójść na głosowanie, czyli jak ktoś się zastanawia, czy pójść na wybory, żeby województwo źle nie wyglądało, to mówię tak, idźcie na wybory. Przyczyny czy powody nie są aż takie istotne. Natomiast mamy oczywiście, już mówiąc serio, pewną taką strukturalną kwestię wynikającą z tego, że na listach wyborców są osoby, które tutaj nie mieszkają albo nie mieszkają na co dzień, w dużej mierze gdzieś funkcjonują za granicą i nie biorą udziału w wyborach. I to jest taki czynnik strukturalny, więc jakby on nie
Ale przepraszam, wiemy, że nie biorą udziału, przecież mogą głosować za granicą.
Znaczy, gdyby oni tam głosowali za granicą, to widzielibyśmy to na listach wyborców, ponieważ oni byliby z tej listy wyborców tutaj.
A, czyli byłaby informacja tutaj, tak.
Znaczy informacji, znaczy PKW miałaby taką informację, my takie dane nie są udostępniane publicznie, więc nie jesteśmy w stanie tego sobie sprawdzić. Natomiast nie znajdowaliby się oni na listach wyborców tu i tu, choć oczywiście, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, są różne sposoby tego głosowania za granicą. Nie jestem pewien, czy w każdym wypadku również faktycznie ta osoba nie jest uwzględniana później w tej liście lokalnej.
Mhm. No właśnie, tutaj jeżeli chodzi o te osoby, które głosują poza miejscem swojego zamieszkania, no, słychać też wiele głosów, że ten system, który obecnie działa, czyli możliwość wzięcia zaświadczenia i później głosowania w każdej w jakiejkolwiek wybranej przez siebie komisji, no, może sprzyjać nadużyciom. Czy pan się zgadza z taką oceną?
Czy nie mamy żadnych dowodów na to, żeby do takich nadużyć dochodziło, zwłaszcza na jakąś tam większą skalę, bo oczywiście jakieś nadużycia pewnie się zdarzają, pewnie każdy z naszych słuchaczy miał jakiś taki przypadek, że nie wiem, ktoś mu niezbyt dokładnie sprawdził dowód osobisty na przykład, albo w ogóle tylko rzucił okiem, albo jak ktoś głosował samym obywatelem, to też nie zachowano procedury. No takie rzeczy się zdarzają, ale tu oczywiście mówimy o tym, żeby można było mówić o tym, że wybory były przeprowadzone w sposób nieuczciwy, to jednak takie nieregularności musiałyby mieć charakter systemowy, czyli zorganizowany i naprawdę być na wielką skalę. To jednak wydaje mi się nierealne, zwłaszcza w czasach mediów społecznościowych, organizacji też wyborów. U nas pamiętajmy, że jednak każda komisja obwodowa wywiesza na drzwiach wyniki swoich wyborów, więc jakieś tam możliwości fałszowania są naprawdę bardzo, bardzo ograniczone. Mamy ślad papierowy od początku do końca. Przez to może trochę dłużej te głosy liczymy, No ale jednak jesteśmy w stanie później do konkretnego worka z głosami w razie ewentualnych badań prześledzić i sprawdzić to. I były takie badania przecież robione po tych wyborach słynnych samorządowych, które wtedy zresztą Prawo i Sprawiedliwość okrzyknęło sfałszowanymi, no i żadnych dowodów na to, że były tam jakieś nieregularności. Okazało się, że winny był najprawdopodobniej, taka jest teza przynajmniej profesora Flisa, to w jaki sposób ten kupon wyborczy był zaprojektowany, czyli że tam nie było okładki.
Tak słynna książeczka.
Tak. I na pierwszej stronie, prawda, był PSL, więc to najprawdopodobniej dało im taki dodatkowy bonus. No ale nie ma żadnych wskazówek na to, że to było w jakiś sposób taki zorganizowany czy przemyślany zrobione. To miejsce jest losowane, prawda, więc to był po prostu przypadek.
Chociaż 18% głosów nieważnych chyba wtedy było.
Tak, no ale to też jakby pokazuje, ale to w ogóle w wyborach samorządowych tych głosów nieważnych czasami jest dosyć sporo, ale no to też wynika właśnie często z tego, że mamy, że tam się głosuje w trudniejszy sposób niż w wyborach, no zwłaszcza prezydenckich, a już teraz, gdzie mamy tylko dwóch kandydatów, prawda?
No właśnie, no teraz dużo łatwiejszy wybór, tak. Politolog dr Błażej Choroś z Uniwersytetu Opolskiego jest gościem porannej rozmowy Radia Opole. Ciąg dalszy rozmowy w internecie. Gmina Zębowice w województwie opolskim, frekwencja 41,6. I poszła taka informacja w świat, poszła w Polskę. No i mieszkańcy pewnie nie poczuli się z tym komfortowo, chociaż to pewnie nie ich wina.
Znaczy, no, zwłaszcza myślę nie tych wina, którzy byli na miejscu. Choć nie mamy do końca, mówiłem w poprzedniej części o tej strukturalnym problemie, ale on oczywiście nie daje nam do końca odpowiedzi na to, jaka jest ten poziom rzeczywistej aktywności. Więc ja bym się nie posunął do tego, że Zębowice są tam średnio aktywne, czy nawet może ponadprzeciętnie aktywne wyborczo. Wiemy, że to zjawisko, o którym tam mówiłem, czyli tych tak zwanych martwych dusz osób, które tam de facto nie mieszkają, czasami mają nawet domy, ale po prostu w tych domach mało przebywają. Jaka jest skala tego, trudno tak naprawdę jednoznacznie powiedzieć. No ale na pewno nie jest to jakby wskaźnik, że tam jest jakiś taki systemowy problem z taką biernością społeczną, ale no nie zmienia to faktu, że warto tych mieszkańców, którzy tam są, jednak do głosowania mobilizować. Tym bardziej, że no te pokłady mobilizacyjne są, to znaczy w tej gminie, podobnie jak i w innych, jak widzimy te wahania frekwencyjne pomiędzy poszczególnymi wyborami, to one tam również występują, prawda? Więc jakiś tam potencjał wzrostu zawsze jeszcze jest.
Jak wygląda kwestia głosowania przez ludzi, którzy mieszkają za granicą w innych państwach? Bo to właściwie ten temat wraca przy okazji każdych wyborów i szczególnie w mediach społecznościowych pojawiają się takie głosy. Mieszkają po 20 lat za granicą, a chcą nam wybierać prezydenta, premiera, rząd czy tam samorządowców.
No to jest bardzo, znaczy sam problem jest oczywiście istotny i on faktycznie, ma pan redaktor rację, wraca z reguły w kontekście wyborów, a już zwłaszcza jak się okazuje, że być może te głosy z zagranicy zdecydują, prawda?
Tak, i że to nie nasi.
Tak, to znaczy większość krajów zezwala, przynajmniej w Europie, na takie głosowanie za granicą. Oczywiście pojawiają się różne limity związane na przykład z tym, jak długo ktoś przebywa za granicą. Ale nie ma tutaj jakiegoś takiego jednolitego wzorca. U nas, no oczywiście wydaje się, że jednak kluczowe w tym systemie jest to, że prawo do głosowania przede wszystkim mają ci, którzy czasowo przebywają za granicą, prawda? To zresztą ten system, o którym pan wcześniej wspominał, czyli to, że możemy sobie wziąć takie zaświadczenie, które nas będzie uprawniało do głosowania w dowolnej w zasadzie komisji wyborczej. No to też jest niezwykle istotne, bo powoduje, że pomimo tego, że jesteśmy na wakacjach, na jakimś wyjeździe służbowym, czy z jakiegokolwiek innego powodu nie ma nas w domu, w zasadzie, jeżeli tylko troszeczkę wysiłków to włożymy, to mamy możliwość oddania tego głosu. Natomiast jeżeli chodzi o osoby, które stale mieszkają za granicą, no to tutaj też warto wiedzieć, że wiele z tych osób jednak utrzymuje taki stały kontakt z krajem. To znaczy często na przykład utrzymują rodziny, które tutaj się znajdują, posiadają tutaj nieruchomości, inwestują te pieniądze, które zarobili za granicą tutaj, czasami planując na przykład wrócić na emeryturę. Więc takie łatwe powiedzenie, że należałoby ich pozbawić praw wyborczych, wydaje mi się nie do końca jest uzasadnione, ale zgadzam się z tym, że ewidentnie jest to problem. Znaczy, jeżeli ktoś faktycznie mieszka za granicą, nie utrzymuje związków z krajem, nie planuje tutaj wracać, no to jest to bardzo zasadne pytanie, dlaczego taka osoba powinna mieć prawo głosu. Ale też nie przesadzajmy ze skalą tego zjawiska, prawda? To nie jest, nawet jeżeli okaże się, że faktycznie w tym głosowaniu za granicą ta różnica w głosach będzie taka, że to może ona będzie jednym z tych czynników decydujących, no to jednak to jest cały czas kropla w skali tych pewnie 20 paru milionów głosów, które zostaną w niedzielę oddane.
Chociaż tutaj jest dodatkowy kontekst niedawnych wyborów w Rumunii. Tam wskazuje się, że o zwycięstwie prezydenta Dana mogli zdecydować ci Rumuni, którzy mieszkają na co dzień w Mołdawii. Mówi się tutaj o tym, że to mogło być kilkaset tysięcy głosów.
Mogło być oczywiście, ale akurat w przypadku drugiej tury nie sądzę, żeby tak było, dlatego że o ile dobrze pamiętam, to zanim policzono głosy z zagranicy, to on już prowadził, prawda? Więc jakby tutaj raczej obawiano się, że może, znaczy obawiano się, przypuszczano, że być może sytuacja się odwróci, ponieważ w pierwszej turze, no właśnie ta liczba głosów z zagranicy, ona była przede wszystkim na Georga Simiona skierowana, znaczy większość z nich, i ona faktycznie podbiła mu ten wynik końcowy dosyć znacząco. No ale no, Rumunia faktycznie ma ten odsetek osób głosujących za granicą bardzo, bardzo wysoki, no ale to też jest specyfika krajów, gdzie no, w przypadku Rumunii jeszcze inna niż w Polsce, no bo my nie mamy takiej Mołdawii, prawda, gdzie jakoś bardzo wielu Polaków by mieszkało, przynajmniej stanowiło taki znaczący odsetek ludności jak tam, ale w dalszym ciągu pytania związane z ewentualnym pozbawieniem głosu takich ludzi są takie same jak te, które wymieniłem wcześniej.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Politolog dr Błażej Choroś, Uniwersytet Opolski, był gościem porannej rozmowy Radia Opole.
Dziękuję za zaproszenie.